Witam wszystkich w kolejnym nagraniu, oczywiście na poczet kanału Bez Pretekstu. Tym razem chciałem się z wami podzielić wrażeniami z użytkowania Samsunga Galaxy S4 z Androidem 4.3, czystym Androidem 4.3. Czyli jest to tak zwany Google Edition. W tym momencie mam tutaj zainstalowaną kopię systemu, dump systemu Google z Samsung Galaxy S4 Google Edition. I muszę powiedzieć, że jest szybko. Jest bardzo szybko. Niebywale szybko wręcz. Jak widzicie, no to po prostu jest szokujące. No, jedyne zmiany, które zaobserwowałem, to aparat. No, aparat się zmienił, jest to stokowa wersja aparatu, znana wszystkim z serii Nexus. No, jest wolniejszy aparat niż oryginalny. Jak widać. Szału nie ma. No to jest jedyna zmiana, którą zauważyłem, ale poza tym, no to powiem szczerze, że takiego Samsunga Galaxy S4 kupiłbym od razu, bez zawahania, no poza tam innymi drobnymi rzeczami, ale jeżeli chodzi o system, no to systemowo, no to jest mój ideał. Uwielbiam czystego Androida. No to jest świetne, bez żadnych zbędnych dodatków producenta. Po prostu to, co musi być, to jest. I no po prostu jestem pod wielkim wrażeniem. Wspominałem, że jest naprawdę bardzo szybki. No na pewno wspominałem, ale żeby nie być gołosłownym, to zrobimy mały benchmark. Oczywiście wykonamy pełny benchmark. Chwilkę to potrwa. Oczywiście przypominam, że jest to czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon. Nie jest to wersja ośmiordzeniowa. Nie jest to aż taki pożeracz energii i baterii. No zobaczmy, jaki efekt, bo pierwsze wrażenia są oszałamiające i muszę powiedzieć, no po raz kolejny, że jest naprawdę szybko. Nie ma tych lagów, które można często i gęsto spotkać w normalnym TouchWizie samsungowskim.
No i zobaczymy, jaki rezultat. No i o dziwo, całkowity rezultat w programie Quadrant wyszedł niższy, 11 563. No i tu po prostu potwierdza się to, co wspominałem nieraz, gdy przeprowadzałem tego typu testy wydajności. Test wykonany jakimkolwiek programem nie odzwierciedli, nie da nam odniesienia do tego, jak szybki telefon jest faktycznie. Ja czuję z wszystkimi moimi aplikacjami, które mam standardowo zainstalowane na Androidzie, że ten telefon jest dużo, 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 dużo szybszy. Oprócz już wspomnianej funkcji aparatu. No a tu nagle w benchmarku okazuje się, że skoruje troszeczkę gorzej. No trudno, no co możemy zrobić? Nic. Mi się ten system podoba. Jeżeli byłbym właścicielem tego Samsunga, to chyba na to bym został. Chyba na pewno. Ale to jest moje osobiste zdanie. Jaka jest wasza opinia? Czekacie na Androida 4.3 Jelly Bean? Bo tak, to jest nadal Jelly Bean. Może już macie, może znaleźliście inne jakieś ciekawe funkcje, których mi się nie udało znaleźć. Piszcie w sekcji komentarze, fanpage kanału Bez Pretekstu na Facebooku, Google+, Twitterze. Stoję przed wami otworem. Jeżeli podobało wam się to nagranie, to oczywiście paluszki do góry. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu na kanale Bez Pretekstu.